Dzień dobry. Witam Państwa w tych ciężkich dniach. No właśnie, ciężkich dlatego, że towarzyszy nam wszystkim lęk, bo tak naprawdę to przeogromna większość z nas, no pominają, pomijając najstarszych członków naszych społeczności, pierwszy raz w swoim życiu przechodzi przez taki stan zagrożenia. No na dodatek brakuje nam informacji i nie do końca wiemy, czym to się wszystko może jeść. Żebyśmy nie, nie zwariowali, to po pierwsze nie przesadzajmy z szukaniem informacji na temat wirusa. Pomysł spędzania całego dnia w internecie, w poszukiwaniu, gdzie kto co na ten temat napisał, naprawdę nie uspokoi nas, wprost przeciwnie, będzie w nas nasilać przeświadczenie, że musi się wydarzyć coś złego. Szukajmy informacji, ale ze sprawdzonych źródeł, a nie wierzmy w te przekazywane głównie przez media społecznościowe informacje, że szwagier Zośki powiedział zięciowi Tomka, a on jeszcze sam to widział, no może nie sam, ale ktoś mu opowiedział i tak dalej. Bo tak rodzą się plotki, narasta w nas strach, to jest zupełnie bez sensu i absurdalne. My się zajmijmy czym innym. Nowość tej sytuacji polega w większości rodzin także na tym, że oto nagle od rana do nocy, a nawet i w trakcie nocy, jesteśmy osadzeni na stosunkowo niedużej przestrzeni, my dorośli, razem z naszymi dziećmi. To nie jest sytuacja, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni. Przecież dzieci mieliśmy przez cały czas w domu tylko przez parę tygodni wakacyjnych, to była zupełnie inna historia, a teraz okazuje się, że rodzina no to niekoniecznie miejsce, gdzie jest tylko sielanka i cudowna atmosfera. Krótko mówiąc, dzieci zaczynają chodzić po ścianach, bo dla nich sytuacja zerwania kontaktu z rówieśnikami to jest dopiero potężne źródło stresu. Na dodatek ci poirytowani dorośli, którzy też się po mieszkaniu pałętają, o awantury w takich sytuacjach nie trudno. Moi mili, konieczność unikania kontaktu z ewentualnym, potencjalnym źródłem zagrożenia to jedno, no ale chyba nie przypuszczamy, że możemy złapać koronawirusa od jabłonki, śliwy albo innych kwiatków, które nam w ogródku wyrastają. Wykorzystajmy to, że w takiej gminie jak nasza większość z nas może w bezpieczny sposób przebywać na dworze.
To znaczy, nie po to wychodźmy na dwór, żeby się spotkać w piątkę sąsiadów i opowiadać sobie, gdzie kto co usłyszał, bo tego robić nie wolno, ale można całymi rodzinami wykonywać i czynności takie, które ogródkom wyjdą na dobre, samego grabienia przecież. Z samego grabienia możemy, możemy mieć sporo zdrowego wysiłku, rozładowania stresów i bycia razem. No a poza tym przypomnijmy sobie, no przecież naprawdę można się z dziećmi bawić, nie tylko odsyłać je do tego, żeby sobie obejrzały jakiś film, czy pograły w jakieś gry komputerowe, ale no przypomnijmy sobie nawet takie fantastyczne tak naprawdę zabawy, jak nie wiem, dwa ognie czy zbijak. No jeśli ja jako babcia mogę godzinami stać na bramce, którą atakują moje wnuczęta, no to proszę mi nie mówić, że, że wy też nie możecie czegoś takiego robić. Nie dajmy się zatem zwariować, nie przesadzajmy z poszukiwaniem informacji, myślmy o tym, jak można konstruktywnie spędzić czas. Trzymajcie się.